Pokażę Wam, w jaki sposób łatwy i przyjemny i przede wszystkim tani jest przerobić taki miernik, aby można było do niego zastosować dwa ogniwa 18650. Jeżeli macie taki miernik, jeżeli interesuje Was, jak to zrobić, to ten film jest właśnie dla Was. Miernik wygląda jak wygląda, został przeze mnie przerobiony. Zastosowałem specjalne etui, wyprowadziłem sobie włącznik do góry, tak żeby można było w rękawiczkach łatwo ten miernik włączać i wyłączać. O problemach i wadach tego miernika też pokrótce opowiem. Może wpierw sobie go wypakujemy ze środka. Dobra. Bierzemy pokrowiec. Tu jeszcze mam kolejny pokrowiec. Widzicie, tu kombinowałem na wszelkie sposoby, tak żeby korzystanie z tego miernika było jak najbardziej korzystne, bo mi było go szkoda. Widzicie, jeszcze jest folia na wyświetlaczu. Miernik generalnie wygląda jak nowy, nie? Zawsze sobie wkręcam w każdy miernik, który mam, zawsze zalecam wkręcenie czegokolwiek w to miejsce, bo jeżeli będziemy tutaj ciągle wkręcać i wykręcać, to nam się to w końcu rozpierdzieli. Wiem, można to wylutować, można to z tym zrobić, natomiast jest to problematyczne. Wymaga to ingerencji jak gdyby w miernik. Więc przedłużka będzie mile widziana. Kolejnym elementem, który mi się ciągle w tym mierniku psuł, to jest ten włącznik. Tu założymy sobie nowy, to jest, nie wiem, chyba piąty włącznik z kolei. To jest łącznik dwubiegunowy mikro. Musi być mikro, nie może być zwykły. Ty, to nie jest ten mikro, to jest jeszcze mniejszy. Zły mi facet dał, nie? Zobaczcie, miał być, kurde, włącznik jeszcze mniejszy. Musi być jeszcze mniejszy włącznik. Dobra, nieważne. Lecimy z tematem. Włącznik sobie wymienię. Rozebraliśmy miernik z koszulki. I zobaczcie, ja mam w środku założone dwa akumulatory, dwa ogniwa 18650 w środku są. Problem polega na tym, że trzeba wyciąć tutaj cały plastik z tyłu. Niestety trzeba porzeźbić troszeczkę. W związku z powyższym tracimy gwarancję, jak gdyby, niestety. Znaczy, można zrobić to bez koszyczka. Można zrobić bez koszyczka, jak najbardziej. Ale mi zależało na tym, żeby jednak te baterie wyciągać i żeby je ładować po prostu zewnętrznie, ponieważ często miałem tak, że kończył mi się prąd i musiałem szybko zmienić baterię. Tak to generalnie wygląda. Koszyczek jest dostępny na aukcjach na allegrowych.
To trzeba wszystko wyciąć. Na szczęście tu nie ma nic pod spodem i ten koszyczek, jak sobie go tutaj tak wsadzimy ładnie, o, on nam idealnie wchodzi. Zobaczcie, idealnie nam wchodzi, nie? Bo można by było, wiecie, wziąć po prostu dwa ogniwa. Prawdopodobnie gdybyśmy dwa ogniwa wsadzili w jakiś sposób, to nawet i ta klapka by się zamykała wtedy. Natomiast ja chciałem mieć ogniwa wymienne. Kończy mi się prąd, wkładam i mogę znowu korzystać. Po odkręceniu wszystkich śrubek trzeba bardzo, bardzo mocno uważać, ponieważ z lewej strony tego miernika, patrząc od tyłu, jest taśma, także miernik trzeba otworzyć jak książkę. Tu jest tasiemka. Przy okazji gubię wszystkie śrubki. Ja pierdolę. Dobra, bierz te śrubki na bok. Tu jest tasiemka, więc trzeba uważać. Można tą tasiemkę oczywiście rozpiąć. Miernik na dwie części. Tu po odkręceniu tej nakrętki, która mi tradycyjnie spada. Podkładka. Teraz możemy delikatnie, delikatnie wyciągnąć wnętrzności. Tego tu nie powinno być, bo to jest moja przeróbka. Tu mamy gniazdo zasilania, tutaj mamy gniazdo od włącznika, tu mamy gniazdo od diody, która nam z tyłu świeci. Także możemy sobie rozpiąć te wszystkie tutaj gniazda, delikatnie oczywiście. I w ten sposób możemy sobie wziąć to gdzieś na warsztat i wyciąć sobie ten fragment. Oczywiście mówię, jak będziecie wkładać zwykłe baterie, być może będzie trzeba wyciąć tylko ten środek. Będę przerabiać jeszcze miernik Devisera S30 i tam na elektrodzie kolega komentujący, jeden z Was, nawet w swój post wstawił. Ja to już zrobiłem, nie pamiętam kiedy to zrobiłem. To nie wiem, 7 lat temu, 8, 9, nie wiem. Nie wiem jaki czas temu to przerabiałem. Ten miernik już jest stary. To trzeba tutaj wyciąć. Jak sobie to wytniemy. Widzicie, ja już sobie tutaj przerobiłem to wszystko, bo mi się tego miernika nie chciało za każdym razem rozbierać, żeby włącznik wymieniać, dlatego sobie przelutowałem te kable. Ja pierdolę, już normalnie człowiek składał tych modeli kiedyś papierowych, to precyzję w palcach jeszcze ma. Dobra, mniej więcej w ten sposób. Wpierw wkładamy to, potem to. Ostrożnie z taśmą. Taśmę można wypiąć, ja tego nie będę robił. Ja pierdzielę. Powiem wam, że jest dramat, nie? Z tymi kurwa śrubkami. Ja się z mojego taty zawsze śmiałem, nie? Że ma takie palce jak sosyski. A ja to samo, nie? Masakra.
Dobra, mamy zakręcone. Także tutaj jak będziecie tego otwierać, jeszcze raz powtarzam, jak książkę. Trzeba go rozłożyć jak książkę. Nie można go w żaden sposób rwać, bo go rozwalicie. Dobra, przelutujemy sobie tutaj jakikolwiek włącznik, żeby wam pokazać, o co chodzi. Nie jestem mistrzem lutowania. Przelutujemy. Piękne gluty robimy. Jeden glucik i drugi glucik. Panie Mikołaju, takie gluty. Puszczaj to. Dobra, dziękuję za asystę. <laughs> Plastrem zrobił. Mamy. Fachowiec. Dobra. Hurray! Sorry, że tak, ale muszę po prostu w jakiś sposób... No nie ten miernik, nie ten sprzedał mi włącznik. No i co? Generalnie wszystko chodzi. Mamy tutaj fajny wskaźnik, pokazuje nam generalnie pomiar. 7,69 mamy przy włączonym. 7,69. Zobaczymy sobie, ile nasz pakiet będzie miał. 7,69. Według miernika to jest 7,61. Główna jego wada, która mnie wkurzała przez długi, długi okres, jak go miałem, po prostu jak go włączycie, to on się sam nie wyłączy. I on tak długo będzie pracować, aż te baterie się skończą. To są baterie z zabezpieczeniem. Może wam pokażę tak. W oryginalnej baterii to jest bateria 800 mAh. 800. Tutaj mamy 3400 Sanyo. Tutaj mamy 2600, tutaj mamy Xtara 3500. One mają tak mniej więcej 3300, 3350, w zależności jak sobie tam na ładowarce sprawdzicie. I te baterie z zabezpieczeniem PCB, czyli z zabezpieczeniem przeciw rozładowaniu. Oryginalna bateria ma w środku zabezpieczenia PCB. Jeżeli używamy ogniw, które nie mają zabezpieczenia PCB, to jak nie wyłączymy miernika, to miernik rozładuje je do zera, kompletnie do zera. Ogniwo wyładowane do zera, takie 18650, no generalnie w 99% jest już nieodwracalnie zniszczone. Są metody, żeby je przywrócić, ale generalnie jest zniszczone.
Także ja używałem ogniw z zabezpieczeniem PCB, no i nie musiałem się o to martwić. Jeżeli macie zwykłe ogniwa i koszyczek i chcecie sobie takie zabezpieczenie PCB dołożyć, nie ma problemu. Można na aukcjach kupić. Są różne rozwiązania, możemy zamocować z boku, możemy zamocować od razu na pakiecie, możemy kupić baterie już wyposażone i zgrzane z zabezpieczeniem PCB. Chciałem tutaj dorobić na górze jakąś diodę, która by mi po prostu sygnalizowała, jak odkładam miernik do torby, żeby mi tu świeciło prosto w oczy, że jest niewyłączone, żeby sobie kliknąć. Często przy iluś tam montażach dziennie człowiek o tym zapomina, po prostu najzwyczajniej w świecie zapomina. Na drugi dzień przychodzę, włączam miernik, a on po prostu nie działa, nie? To takie wrażenie mniej więcej jest, jakbyście włączyli telefon w nocy do ładowania i rano byście się obudzili i telefon by nie ładował całą noc. No to po prostu chuj człowieka strzela. I tak mniej więcej było w tym przypadku. Także to jest problem właśnie w tym mierniku i we wszystkich miernikach prawdopodobnie Satlinka, że są te włączniki, wyłączniki. Można sobie zrobić bez koszyczka, jak najbardziej, to jest też fajna sprawa, bez koszyczka. Wtedy by trzeba było te ogniwa zlutować. Od razu Wam mówię, że te ogniwa się bardzo trudno lutuje. Ja używam do lutowania takich ogniw kwasu lutowniczego. Słuchajcie, kilkanaście złotych lub nawet kilka złotych. Kupujemy kwas lutowniczy, smarujemy tutaj te elementy kwasem lutowniczym i naprawdę ten kwas lutowniczy lutuje nam miejsca trudno lutowalne, czy jak to się tam zwie. Miejsca, gdzie po prostu normalnie by się tego nie przelutowali. Można też wydrapać ten kawałek tutaj blaszki. Można to też zgrzać, jak macie zgrzewarkę, czy jak kupujecie te ogniwa, to można użyć zgrzewarki, nie wiem, sprzedawca może wam zgrzać te ogniwa, no obojętnie. Sposobów jest mnóstwo. Ważne, żeby było dobre połączeniowe. Co do przewodów, żeby połączyć, no to są oryginalne przewody, które tutaj szły. Jestem ciekawy, ile ten miernik pobiera prądu, tak na pusto. Pobór prądu 24 ampery. 24 ampery, podłączymy sobie HL. HL podłączymy sobie do konwertera singlowego. 38 pobór prądu. Przez cały okres ponad 6-letni używania miernika, właśnie tak przerobionego, nie zauważyłem żadnych problemów, nie zauważyłem żadnych kłopotów z działaniem poprawnym tego urządzenia. Używałem ogniw z zabezpieczeniem, właśnie takich jak przed chwilą wsadziłem. Te ogniwa, każde z tych ogniw ma własne zabezpieczenie, ale nie ładowałem tego miernika przez ładowarkę oryginalną, którą dostajecie w zestawu. Za każdym razem wyciągałem te ogniwa z miernika i ładowałem ładowarką zewnętrzną. Także nie wiem, jak będzie zachowywać się miernik, jak będzie ładować te baterie na oryginalnej ładowarce, bo tego nigdy, szczerze powiem, nie sprawdzałem.
Zwiększając pojemność akumulatorów, zdecydowanie poprawiamy komfort pracy urządzenia. Urządzenie pracuje zdecydowanie dłużej. Oczywiście w zależności od tego, jak długo antenę ustawiacie, na jakich ćwiartkach ustawiacie konwertery, bo to też jest uzależnione od poboru prądu urządzenia. Generalnie podsumowując, super sprawa, jeżeli chodzi o długość pracy na baterii, także polecam. Teraz kolejny miernik to jest Deviser S30, dosyć taki świeży model. Fajne urządzenie, jeżeli chodzi o anteny satelitarne. Jedni chwalą, inni nie chwalą. Jak z wszystkim, jak z samochodami. Jeden chwali, drugi nie. Teraz mój sposób, żeby to przerobić. No serio. Tu tak by wyglądało, jakby to były nie baterie, nie? Paluszki tutaj ktoś powkładał. Generalnie oryginalna bateria, przed chwilą widzieliście. I teraz tak, są dwa sposoby, żeby to przerobić. Pierwszy sposób jest taki, żeby rozwalić ten plastik i położyć w ten sposób ogniwa. Dwa. To może nie z zabezpieczeniem, tylko bez zabezpieczenia weźmiemy. Czyli dwa ogniwa w ten sposób kładziecie. Łączymy je szeregowo. Ale jak tak położymy ogniwa, zobaczcie, to się klapka nie zamknie. Nie, klapka się nie zamyka. Oczywiście, jeżeli ktoś chce mieć klapkę zamkniętą. Jeżeli macie gwarancję na ten miernik, nie chcecie tego rozkręcać, nie czujecie się na siłach, to używając taki koszyczek i ten koszyczek, <laughs> słuchajcie, idealnie, co do milimetra, tak by miało to po prostu to być. Co do milimetra nam pasuje. Wkładamy na przykład sobie takie baterie. Proszę bardzo, miernik nam chodzi. Jest to sposób bez ingerencji w obudowę, bez kompletnie żadnej ingerencji. To musielibyśmy sobie jeszcze o tak ładnie go ułożyć, żeby nam tutaj ładnie, o, ładnie nam weszło. No troszeczkę nam wystaje, minimalnie, minimalnie nam wystaje, zobaczcie, minimalnie nam wystaje. Mnie to ogólnie nie przeszkadza. Mnie to nie przeszkadza w żaden sposób, ale jeżeli będziecie chcieli sobie przerobić, tak jak tutaj jeden z moich komentujących, który taki miernik przerobił, o, tak to generalnie wygląda teraz w obudowie. Miernik się od razu taki ciężki, fajny zrobił. Ale słuchajcie, jak sobie go wsadzimy teraz tutaj w obudowę, o, wsadzamy sobie go w obudowę, to powiem wam szczerze, że mi to w żaden sposób nie przeszkadza, że jakiejś tam klapki nie ma z tyłu, nie?
I teraz jak sobie go zamkniecie, zobaczcie, o, ładnie sobie go zamykamy. Czy wy widzicie jakąś różnicę, że tu klapki nie ma pod spodem? A po chuj wam ta klapka jest potrzebna? Do czego? Żeby sobie zamknąć? Z tymi ogniwami się nic nie stanie. Przy jakimś upadku, wiecie, o, przy potrzęsiwaniu, no, o, nie? Czasami może tak być, nie? Więc generalnie na przykład jak ten miernik odłożycie, to czasami może być tak, że no, jest taka możliwość. Zobaczcie, jaki jest prosty dostęp do baterii. Możemy go naładować normalnie. Ładowanie będzie trwało zdecydowanie dłużej, no bo mamy dwa razy większą pojemność. Z 1600 nam zrobiło nam się 3300. Także no praktycznie no dwa razy tyle. Ale zobaczcie, jaki mamy prosty dostęp, nie mając klapki do baterii. Zobaczcie. Odchylamy tylko to i możemy je wyciągać. Zobaczcie. Luksus. Myślę, że można by było coś tutaj wykombinować, żeby docisnąć trochę, żeby zabezpieczyć te ogniwa, jakby wam miernik spadł i tak dalej. Ale no to jest do przemyślenia, wiecie, rzeźbić można cały czas. O, proszę bardzo, nie? Wyładowało nam się baterię, proszę bardzo, ciach. I już sobie je wyciągamy, nie? Jedna, klik. Wkładamy sobie, może nie 2600, włożymy sobie 3400, proszę bardzo. Z zabezpieczeniem PCB. Włożone, włożone. Miernik zamknięty. Myślę, że tu coś jeszcze wstawię, jakąś klapkę, coś tutaj, słuchajcie, zrobię, nie? Żeby to tak, albo nawet tą klapkę można było wsadzić po prostu, tak po prostu. Można by było tak ją tutaj wsadzić i żeby sobie, o, żeby sobie po prostu było, o, żeby tylko zabezpieczyć przed upadkiem, nie? Może tak, może faktycznie tą klapkę tu zostawię. O, nie? I ona teraz jest bardzo stabilna. Dobra, wpięliśmy się w układ. Zobaczymy sobie, jaki ma pobór prądu ten miernik, ile on bierze w ogóle prądu. Na czuwaniu widać, że nic nie bierze. Albo bierze tak mało, że akurat miernik tego nie wychwytuje. Jak sobie go włączymy, to na tak zwanym czuwaniu, znaczy na tak zwanym trybie bez konwertera, mamy pobór prądu 0,23 ampera.
Z ciekawości sprawdziłem sobie, ile w mierniku tak naprawdę pobiera prądu samo podświetlenie, bo dużo znalazłem takich artykułów w internecie, że to oświetlenie dużo, dużo prądu pobiera. Po testach okazało się, że jest to 1 setna ampera. 1 setna ampera. Przy wyłączeniu podświetlenia 1 setna ampera schodzi nam z poboru prądu. Przy włączeniu z powrotem miernika 1 setna ampera dochodzi nam do zużycia, czyli waha się to między 0,22 a 0,23 w zależności od tego, czy mamy oświetlenie, podświetlenie klawiszy włączone, czy też nie.
Teraz sobie podłączymy ten miernik do konwertera. Moi drodzy, do konwertera singlowego.
Oczywiście podłączamy go tylko i wyłącznie do samego konwertera, także dajemy mu napięcie. Jeżeli podłączymy po prostu miernik do konwertera, no to będzie nam pokazywać siłę. Nic więcej. Jakości nam nie pokaże.
Pobór prądu w tym momencie jest zmienny w zależności na jakim kanale jesteśmy, jaki transponder ustawiamy, czy jest on w polaryzacji pionowej, czy w poziomej. Pobór prądu z konwertera, w tym przypadku singlowego, będzie się zmieniał. Największy pobór prądu można zauważyć przy kanałach na horizontal high. Na pozostałych ćwiartkach ten pobór prądu jest zdecydowanie mniejszy.
Zobaczcie, przy konwerterze Quatrro mamy jeszcze większe zużycie. 0,73 A. Na oryginalnej baterii, jak podłączam pod Quatrro, też dosyć duże obciążenie dla miernika. Pół ampera z 1600 mAh to już troszeczkę ciągnie, nie? To już niektóre latarki mają przy takim średnim świetle pół ampera z akumulatorów, to już jest dosyć dużo. Przy HH jest to zauważalne, także często jest tak, że włączacie miernik, jak macie na przykład 16%, on wam się włączy, podłączacie konwerter i on wam się wyłącza, bo już nie ma siły. Nie ma po prostu już siły. I tu widzicie, macie tą płytkę z układem zabezpieczającym. Właśnie w tym miejscu. Czasami jeszcze jest trzeci przewód doprowadzony, na przykład do temperatury, do czujnika temperatury. Też jeżeli chodzi o przegrzanie, wtedy mamy trzy przewody. Także tak tutaj jest to zrobione. Ja sobie tą bateryjkę zostawię sobie do tego miernika. Ona ma gdzieś z pół roku. Już czuję też, że już jest słabsze. Niestety.
Wszelkiego rodzaju przeróbki w waszych miernikach robicie na własną odpowiedzialność, żebyście nie mieli do mnie pretensji, że jakiś miernik wam przestanie działać, czy źle pracować, że jakaś bateria wam tam wybuchnie, albo budowę wam rozwali. To musicie być uważni. Co do akumulatorów, wybierajcie akumulatory, które charakteryzują się wysoką porządnością. Nie oszczędzajcie na tym. Pozdrawiam, bawcie się dobrze.
Poprosimy.
Nie, zejdziemy. Bo nie, bo zmarznie.
40 na 27.
To barbasze dostaniecie. Co wy myślicie, że będziecie mi łazić smołą po chałupie?
Gdzie po chałupie? No kurde, bez przesady.
40 na 27.
Jaka smoła? Przecież jest...
Nie mam gosposi.
Dobrze, spokojnie. Jesteśmy teraz na Muksie piątym.
Mux piąty.
Tak, 40 na 35. Zejdziemy, zejdziemy.
Zejdziemy, no.